They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and 40, life's a wreck.
Cześć, siemanko, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj mamy dla Was prezentację soli nikotynowej 10 ml w wersji TPD. Jest to dokładnie producent Gobers i seria Mono oraz Duo. Także bez zbędnego przedłużania zacznijmy sobie od serii Mono. W serii Mono na soli nikotynowej mamy 15 smaków plus tam kilka dodatkowych. Tutaj dla przykładu wziąłem miętę pieprzową, Earl Grey, czyli herbatkę, jabłko oraz kiwi. Wizualna różnica między solą nikotynową a nikotyną zasadową, czyli zwykłą. Co do kartoników z tej samej serii, czyli mono, czarny kartonik, kolorowy kartonik plus dodatkowo napis sól, tak żeby się nie pomylić, po prostu Wam prezentuję, jak to wygląda. Cyk. Wielu z Was pewnie wie, jaka jest różnica między zwykłą nikotyną a nikotyną na soli nikotynowej. No różnica jest taka, że sól nikotynowa po prostu dłużej nam się wchłania do organizmu, przez to dłużej się w nim utrzymuje i co za tym idzie, rzadziej sięgamy po naszego e-papierosa, więc ekonomicznie na pewno będzie sobie to wapować. Różnica jeszcze jedna jest taka, że nie mamy takiego try-hita, czyli takiego kopnięcia w gardziołko przy tak wysokim stężeniu właśnie nikotynki. Także mamy tutaj 20 i nie czujemy po prostu takiego mocnego targania po gardle, jak palimy sobie 18 na zwykłej nikotynie zasadowej, więc taka jest różnica po prostu między nikotyną zasadową a nikotyną na soli. 15 smaczków w wersji mono. Przechodzimy sobie do serii Duo. Pyk. W serii Duo mamy 13 podwójnych smaków. Są to te same smaki, które znacie z premixów oraz z longfilli standardowo. Tutaj dla przykładu mamy melon papaja, jabłko mentol, mango kokos oraz truskawka kiwi. Zasada wizualna, zmiana stylistyczna jest taka sama, czarne kartoniki. W zwykłym duo na soli zasadowej po prostu mamy kolorowe kartoniki i nie mamy napisu sól. Także 13 smaczków również do wyboru. Jest wielu zwolenników soli nikotynowej, jest wielu przeciwników soli nikotynowej. Ja natomiast preferuję zwykłą nikotynkę z tego względu po prostu, że lubię, jak coś mnie tam czasem szarpnie po gardle i wiem, że palę sobie osiemnastkę, tak jak doskonale wiecie z naszych recenzji, jeśli jesteście już od jakiegoś czasu z nami, że ja jestem zwolenników podów już bardzo, bardzo, bardzo długi czas, także taka osiemnastka na zwykłej soli nikotynowej dla mnie to jest po prostu najlepsze w życiu, co może być, w cudzysłowie mówiąc. Także warto sobie spróbować oczywiście soli nikotynowej, swego czasu też używałem, natomiast no nie jest to rozwiązanie dla mnie. Tak jak mówię, lubię to uczucie takiego mocnego kopnięcia w gardło przez tą nikotynkę, a sól nikotynowa po prostu nam tak gładko wchodzi De facto nie czujemy, że coś palimy, tak jak, no może nie zerówkę, ale taką trójeczkę, szósteczkę, ewentualnie czuć, że sobie wapujemy. Nie ma po prostu tego wielkiego uderzenia. Także warto spróbować sobie, jeżeli ktoś chce zaoszczędzić, tak jak wspominałem, trochę pieniążków, warto się przerzucić na sól nikotynową. Z tego właśnie względu, że dłużej się utrzymuje w organizmie, dłużej się wchłania i nie mamy tak często ochoty sięgać po naszego e-papieroska, żeby sobie strzelić buszka w płucko, żeby zaspokoić się tą nikotynką. Także też to jest jakieś rozwiązanie. Także no kurczę, co wam więcej mogę powiedzieć? Spróbujcie sobie, nie namawiam was <laughs> oczywiście, ale jeżeli ktoś również jest zwolennikiem podów i wysokich stężeń nikotyny, warto sobie zarzucić taką sól nikotynową raz na jakiś czas, bądź całkowicie się przerzucić, jeżeli komuś to podpasuje. Smaki te same, w mono jest tam kilka dodatkowych, bo nie spotkałem jeszcze mono Earl Grey na przykład w premiksie bądź też w longfillu, także mono mamy 15 smaków pojedynczych, w duo mamy 13 smaków podwójnych. Dla przykładu tutaj wziąłem, żeby było ładnie kolorowo, wszystkich i tak bym tutaj nie zmieścił. No i co? To by było na tyle. Zapraszamy Was na nasze social media, Facebooki, Instagramy, Snapchaty. Tam wszystko na bieżąco, konkursy, nie konkursy, różne inne dziwa. Także zapraszamy serdecznie. Widzimy się w przyszły piątek standardowo o standardowej godzinie. Ja Wam życzę miłego weekendu. Dzięki, że byliście z nami. Łapki do góry standardowo, subskrybujcie. Miłego weekendu. Siemanko.